Polskie flagi opuszczone do połowy i przepasane kirem. Przed Pałacem Prezydenckim tłum ludzi i płonące znicze. Prezydent Polski Lech Kaczyński nie żyje. Mateusz Hładki, witam Państwa zapraszam Państwa na specjalne wydanie wiadomości. Prezydent Polski Lech Kaczyński zginął w katastrofie samolotu nad Smoleńskiem. Był w drodze na obchody 70. rocznicy zbrodni katyńskiej. W podróży towarzyszyła mu żona Maria oraz współpracownicy, m.in. szef kancelarii Władysław Stasiak i szef BBN Aleksander Szczygło. To są zdjęcia ze Smoleńska. Widać szczątki samolotu. Ze wstępnych informacji wynika, że w momencie, kiedy pilot podchodził do lądowania, panowały bardzo trudne warunki. Była mgła, a samolot prawdopodobnie zahaczył o drzewo. Stanął w płomieniach. Wśród pasażerów byli m.in. prezes Narodowego Banku Polskiego Sławomir Skrzypek, prezes IPN Janusz Kurtyka i wicemarszałkowie Sejmu Jerzy Szmajdziński i Krzysztof Putra. Agencja Reutera i gubernator Smoleńska mówią o w sumie 88 nieżyjących osobach. A w Smoleńsku jest Marek Pyza. Jesteś na miejscu, gdzie doszło do katastrofy. Co teraz mówią świadkowie?
Przede wszystkim zdjęcia, które Państwo przed chwilą widzieli, to pierwsze zdjęcia z tego miejsca zrobione przez jednego z pracowników Telewizji Polskiej. Wszystko wydarzyło się około 200 metrów stąd, za tymi drzewami. Tam runął samolot z prezydentem Lechem Kaczyńskim na pokładzie około godziny 10. 200 metrów w drugą stronę jest hotel, w którym zakwaterowana jest ekipa telewizji. Myśmy jeszcze ten samolot słyszeli, gdy on podchodził do lądowania. Słyszeliśmy wielokrotnie szum silników niemal nad naszymi głowami, ale nic wtedy jeszcze nie budziło niepokoju. To, co my słyszeliśmy później, potwierdzali świadkowie, których spotkaliśmy tutaj. Mówią, że czterokrotnie samolot podchodził do lądowania tuż nad drzewami. Przechylił się pod kątem mniej więcej 45 stopni, lewym skrzydłem zahaczył o wierzchołki drzew, ściął drzewa, wbił się właśnie lewym skrzydłem w ziemię, wyrył spory rów i tam zapłonął. Na miejscu pojawili się strażacy, dziennikarze natychmiast właściwie wszyscy przejechali z Katynia do Smoleńska, co nie było łatwe, bo miasto w okolicach lotniska w tym momencie stanęło w korkach. Sytuacja na miejscu, gdy przyjechaliśmy, była bardzo dramatyczna. Próbowaliśmy Dotrzeć do miejsca katastrofy, ale bardzo szybko pojawiła się milicja, Federalna Służba Bezpieczeństwa, po chwili również funkcjonariusze służb specjalnych OMON-u nie pozwalali nam tam wejść. Zatrzymali nawet kilka osób, pracowników Telewizji Polskiej i od świadków dowiadywaliśmy się, jak to wyglądało. Tak jak przed chwilą mówiłem, około godziny 10 samolot runął i stanął w płomieniach. Później nadeszła ta najgorsza wiadomość. Wszyscy zginęli.
Smoleński, Marek Pyza, bardzo dziękuję za relację. Wstępne informacje mówią, że w trakcie podchodzenia do lądowania panowały bardzo trudne warunki, była mgła, a samolot zahaczył o drzewo. Już wiadomo, że będzie polskie śledztwo w sprawie katastrofy prezydenckiego samolotu. Takie polecenie wydał prokurator generalny Andrzej Seremet na wniosek ministra sprawiedliwości.
Prezydencki samolot Tu-154 wystartował z wojskowego lotniska w Warszawie o 7 rano. Na pokładzie było 87 pasażerów i załoga. Przed 9 w mediach pojawiła się informacja, że maszyna rozbiła się pod Smoleńskiem w czasie czwartego podejścia do lądowania. Panowały trudne warunki atmosferyczne. Po chwili tę tragiczną wiadomość potwierdziło Ministerstwo Spraw Zagranicznych.
Niewyobrażalna, trudna do ogarnięcia. Wszyscy mamy olbrzymie trudności z ogarnięciem umysłowo rozmiarów tej niewyobrażalnej tragedii.
Prezydencki samolot miał problemy z lądowaniem. Piloci próbowali poderwać go w powietrze. Maszyna zahaczyła o drzewo, spadła na ziemię i zapaliła się. Ogień ugaszono, ale nie udało się ocalić ludzi.
Patrzę przy mgle, idzie samolot bardzo nisko, lewym skrzydłem prawie że w dół. I normalnie słychać taki huk, bo miałem otwarte okno. Coś jakby coś było niszczone, tak tratowane. Za chwilę było, wiesz, huk, dwa właściwie błyski ognia, mówię, wywalił się samolot.
Na lotnisku zapanował chaos. Służby ratownicze i wojsko postawiono w stan najwyższej gotowości. Wszystkich zmobilizowali w całym garnizonie. Tu nie ma wejścia. To straszna tragedia. Takiej katastrofy świat nie widział. Według rzecznika władz w Smoleńsku kontroler lotów proponował pilotom, aby samolot wylądował w Mińsku na Białorusi, około 200 kilometrów od Smoleńska. Jednak załoga miała podjąć decyzję o lądowaniu w Smoleńsku. Trwają poszukiwania czarnej skrzynki.
Przed pałac prezydencki przychodzą ludzie, składają kwiaty i oddają hołd prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. Przed pałacem jest nasz reporter Michał Siegieda. Rozmawiasz z ludźmi, co mówią?
Może zacznę od tego, bo dosłownie minutę temu zakończyła się krótka konferencja prezydenckiego ministra Witolda Waszczykowskiego, wiceszefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który powiedział jedno ważne zdanie. Cały czas czekamy na oficjalne potwierdzenie śmierci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To potwierdzenie musi napłynąć z Rosji. Muszą ten fakt potwierdzić rosyjscy lekarze. Dopóki nie będzie oficjalnego potwierdzenia, procedury, które są wszczynane w takich sytuacjach, nie ruszą. A te procedury to, przypomnijmy, przejęcie władzy w państwie przez marszałka Sejmu Bronisława Komorowskiego, który, jak wiemy, jest już w drodze z Gdańska do Warszawy, który w ciągu 2 tygodni ogłasza kolejne wybory prezydenckie, które to powinny się odbyć w ciągu 60 dni. Rzeczywiście tłum ludzi tutaj przed Pałacem Prezydenckim gęstnieje, gęstnieje także liczba zapalanych